Witam. Do 3 miesięcy wystarczy butla do tego piecyka gazowa. No to wychodzi złotówka na dzień. Temperatura w tym piecyku się nagrzewa do 40 stopni, zależy jaką tu sobie ustawimy, jest regulacja przepływu wody i regulacja gazu. Jest przełącznik na zimę i na lato. Ale do 40 stopni to już wystarczy. 30 parę stopni wystarczy, żeby sobie zrobić śmiało prysznic. Na LPG działa, także polecam bardzo taki przepływowy sobie w domku, czy na działce, czy jak gdzie komu. Super sprawa, szybko się nagrzewa woda i małe zużycie gazu. Dzięki Wam. Do następnego, hej. Za oglądanie.